Dzień dobry, witajcie moje drogie wagi. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie dla Was na luty 2026. Jak się pokazuje ten miesiąc w ogólnych energiach dla Waszego znaku? Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza i na co zwrócić uwagę? Co w miłości, uczuciach, relacjach, również rodzinnych? Co w Waszych sytuacjach zawodowych, finansowych, jak się macie w tym temacie? I na koniec będzie jedna karta z przesłań anielskich i będzie jeden cytat na drogę. Zapraszam też na moją stronę internetową, gdzie zawsze przygotowana jest dla Was super promocja i jest aktualna do końca stycznia. No a w lutym szykujcie się na jeszcze inne, ciekawsze, może nawet rzeczy, jak to by przystało na luty, taki temat będzie tej promocji. Jak zaczynacie miesiąc i co się dla Was pokazuje w lutym? No jaki to jest miesiąc? Tematem miesiąca są romanse. Romanse, może walentynki właśnie tak. Zabawa, śmiech, towarzystwo, imprezy mogą być pokazane. W każdym razie, jak nie to, to miłe spotkania, jakieś takie interakcje towarzyskie bardzo. Ktoś może poznać z początkiem miesiąca, czy spotkać się z osobą, która niekoniecznie jest wolna, może jest zajęta, albo to Wy jesteście zajęci, ale niekoniecznie możecie się do tego przyznawać. W każdym razie macie tu coś w rodzaju romansu, tak można powiedzieć, pokazanego, do którego, jak sądzę, nie podchodzicie zbyt przyszłościowo, czyli tak jak to jest energia trójki, taka lekka, taka niezobowiązująca, nic konkretnego, po prostu jest miło. To tak też karty pokazują, że tak sobie do tego podchodzicie lekko i może... A może ktoś straci w ogóle zdrowy rozsądek na przykład, prawda? <laughs> Ale bardziej to myślę, że podchodzicie do tego bez takiego żadnego planu, bez chęci zmiany, prawda? Bo często jest tak, że jak poznajemy kogoś, no to poznajemy osobę, z którą być może byśmy chcieli się związać, czy stworzyć jakąś relację, a mi się wydaje, że to jest dla Was tak pokazane, jakby w ogóle to na przykład nie wchodziło w grę, tylko sobie jesteście po prostu takimi wolnymi elektronami w przestrzeni. Na podstawie Waszego czytania jest pokazana dwójka monet, która mówi o niespiesznych wyborach, o takich wyborach praktycznych, o takim sobie żonglowaniu czasem, nie przejmuję się niczym, z niczym mi się nie spieszy.
Szukam sobie, no może i tutaj jest pokazana w dwójce taka współpraca na przykład, robienie czegoś dwie osoby, albo może nawet ktoś poznaje, czy zaprzyjaźnia się z kimś, czy romansuje z kimś, kto jest związany z jego pracą na przykład, tak? Z kim współpracuje. W każdym razie, obojętnie jakby to nie było, to tutaj siódemka mieczy może nam pokazywać, że w tych wszystkich działaniach, spotkaniach to wy no, nie jesteście skorzy do tego, żeby się tak w coś mocniej zaangażować, albo żeby mieć jakiś plan na przyszłość, albo tak, żeby się przyłożyć do jakiejś relacji, tak poważnie ją potraktować, to nie. Raczej kombinujecie, jak tutaj się oddalić, czy wykręcić nawet z jakiejś znajomości. Czyli siódemka mieczy, która jest do dwójki monet, pokazuje nam taki konflikt trochę, bo ona mówi o nieprawdziwych informacjach, które wysyłamy w eter, czyli pokazujemy coś innego, zupełnie coś innego robimy, a może i jeszcze coś innego sobie myślimy. No i jeżeli to u kogoś nie jest związane z romansem na przykład, który ukrywa, a w który wchodzi, bo się dobrze bawi, to może być to w dwójce monet pokazane również jako sprawy formalne związane z jakąś współpracą, z handlem na przykład, o to mam na myśli, albo właśnie próbę wykręcenia się z kooperacji z kimś. O. Coś w tym rodzaju. Może to jest relacja, którą macie na przykład na odległość, albo wy w ogóle jesteście w innym miejscu niż ten ktoś. No i jak to wygląda? No koniec miesiąca pokazuje odejście, wyjście, zostawienie za sobą królowej kielichów. To może być pokazany ktoś, kto jest, kogo wy kochacie, kto was kocha. Połowa miesiąca już wskazuje siódemka monet, czyli tak zatrzymanie, zawieszenie, nic się nie dzieje, czekam na kontakt i na koniec ten kontakt może i wystąpić, bo jest dziesiątka mieczy, ale on jest jedynie zamknięciem tego romansu. Czyli po prostu jeżeli będzie taka sytuacja, że kogoś poznaję z początkiem miesiąca, to wygląda na to, jakby ta relacja w ogóle już w połowie <laughs> miesiąca się kończyła, albo też może być taka sytuacja, że po prostu no, ktoś, z kim wy się spotykacie lub wy, liczy na coś więcej, a tutaj już ten czas około walentynkowy może pokazać, że to się tak nie zrealizuje i że się spotkania na przykład czy kontaktu nie doczekacie, a właśnie jeżeli on będzie, to jest zerwany.
No zwłaszcza z czyjej to strony może być. To zależy, kto jest tutaj zaangażowany w tą relację oficjalną, do której na przykład się nie przyznaje. Bo wasz punkt widzenia jest pokazana dwójka kielichów, która właśnie mówi o początkowych fazach relacji, a tutaj umiarkowanie mówi o tym, że na przykład chce połączyć dwie relacje, czyli oficjalną i taką romansową. No to idę tutaj na jakiś kompromis, wszystko robię wolno, z niczym się nie spieszę, nie chcę się ujawnić, nie chcę też może niczego stracić, no ale też nie mogę się angażować i jest pokazane, że się po prostu nie angażuję. Tak, nie angażuję się. A ta osoba z zewnątrz na przykład, która tutaj ma z Wami kontakt, może się właśnie angażować w taki sposób, że może na przykład dużo pisać. Może cierpliwie czekać, ale w końcu napisze coś tak konkretnie, bo nie będzie chciała w takim stanie zawieszenia być. Ale Wy nie chcecie na tym wyjść w żaden sposób stratni, więc tylko raczej jako osoby, które kontrolują tą sytuację i mają miłe relacje, więc po prostu wygląda na to, jakby ta osoba, o ile to jest królowa kielichów, Was opuszczała z końcem miesiąca lub Wy po prostu tą królową. Szóstka mieczy mówi: odchodzę i uwaga moja płynie w nowe rzeczy, w nowe kierunki. W tle czytania jest król pucharów, prawda? A z drugiej talii siódemka kielichów, więc mamy zakochanie, zauroczenie, jakieś takie motyle, życzeniowe patrzenie na relacje. No a król kielichów to może pokazywać na przykład raka, ryby, skorpiona, ale może pokazywać też partnera stałego. No tutaj cesarz jako mąż odchodzi do przeszłości. Jako stały partner odchodzi do przeszłości. A w jego miejsce pojawia się, jak to pokazuje nam druga talia, ktoś zupełnie nowy, nowy. I tutaj w tej trójce kielichów z początkiem miesiąca my widzimy dwójkę kielichów, która jest tutaj też pokazana, i ten jeden dodatkowy kielich, który nam pokazuje druga talia w postaci głupca, głupiec, początek, znajomość, nowa okazja, możliwość i as buław, czyli ten głupiec, który jest możliwością, okazją do zawarcia jakiejś znajomości, przeradza się, przekształca się nawet w dniu bieżącym, codziennym w asa buław, który działa, ale as buław to jest taka iskra zapalna, która powoduje, że może być kontakt, może być chęć, czy faktycznie spotkanie, no ale nie wygląda na to, żeby tutaj była taka kontynuacja, przynajmniej żeby traktować poważnie tą relację, poważnie, bo tak romansowo mogłoby być tak, prawda? Ale ja sądzę, że Albo wolicie zostawić to tak, jak jest. Nie ma tutaj pokazanego rozwoju i planów na przyszłość, jeżeli chodzi o tą relację, bo rydwan razem z ósemką monet są na przestrodze, na wyzwaniu, czyli tak to wygląda. No a papież w środku właśnie nam pokazuje, że może to dotyczyć kogoś, kto ma inne relacje, kto jest zaangażowany już w inne, prawda? Głupiec może dodatkowo pokazywać nowe miejsce, na przykład może karta papieża u niektórych osób, tak, i to by było jeszcze tak z innej perspektywy spojrzane, może dla kogoś, pokazywać osobę, która nam doradza w sprawach naszych relacji, związków. Doradza. I to może być na przykład spotkanie z taką osobą pokazane z początkiem miesiąca. No ale jeżeli by do takiego spotkania dochodziło, to nie wygląda na to, żeby to coś z tego wyszło, dlatego że my wtedy, wy lub ktoś, kto jest z wami, nie chce się przyznać do tego, co się tutaj toczy w relacji albo co ma jakby za uszami, no tego nie powie, więc takie doradztwo po prostu może być nawet i nieskuteczne. Albo wręcz przeciwnie, doprowadzić nawet do konfliktu, jak pokazuje nam dziesiątka mieczy. Więc koniec miesiąca widać, że to jest pokazane jako odejście, zostawienie za sobą. Takie sytuacje. A w rodzinie, co się pokazuje dla wagi? Rodzina, o nawet dwie się wyciągnęły. Ktoś wyjeżdża. To wygląda na takie najbardziej rzeczy. Ktoś w rodzinie podejmuje wyzwanie, nowe wyzwanie, żeby się w coś wdrożyć, w związku na przykład ze współpracą z kimś, ale wyjeżdża, odchodzi, nie będzie z tą osobą takiego dużego kontaktu. Finanse, waga, rycerz, siódemka i świat. Rycerz, siódemka i świat, no to nie są takie karty, jakbym na finanse. W karcie świata widać zakończenia, podsumowania.
Właściwie może mówić ta karta o spełnieniu jakimś finansowym, tylko że ono bardziej jest pokazane w Waszych marzeniach i życzeniach. Bo mamy rycerza kielichów, który bardzo mocno kieruje się emocjami. Tutaj też może być pokazane spotkanie, bardzo miłe spotkanie z jakąś osobą, która może mieć wpływ na Wasze finanse. Ten rycerz kielichów. Rycerz kielichów jest osobą, którą spotykamy od czasu do czasu. Może być oczywiście rak, ryby albo skorpion, ale w rycerzu kielichów nie ma stabilizacji, nie ma w ogóle nic stabilnego, ponieważ rycerz kielichów wpada w skrajności, jest generalnie w emocjach nieobliczalny. Od po prostu zachwytu do kompletnej porażki. <laughs> Więc jeżeli mówimy o finansach, no to finanse się nie czują prawdopodobnie dobrze wasze w takich okolicznościach, kiedy waszym sposobem zarządzania finansami nawet może kierować właśnie taka impulsywność zbyt duża. Na finansach siódemka kielichów może mówić, że patrzycie na to właśnie bardzo życzeniowo, na te swoje finanse, przez różowe okulary, że możecie mieć, jeżeli chodzi o źródła czy pozyskiwanie na przykład finansów, różne możliwości, dużo możliwości i nie potraficie się oprzeć na czymś jednym konkretnym, tylko jak to się mówi w siódemce łapie 7 <laughs> srok za ogon. No i to wszystko, nic porządnego z tego nie ma, tak? Może tutaj w karcie świata być pokazany jakiś sukces, z tym, że no on taki, raczej bym powiedziała zamykanie, bo on taki jest w złożeniu razem z tymi kartami, to bym widziała tylko jako możliwość wejścia w coś nowego. I tutaj w waszych myślach jest coś takiego pokazane. Praktyka, nowe miejsce, może i jakaś nauka, może ktoś ma pokazany wyjazd szkoleniowy na koniec miesiąca, kontakt właśnie z kimś, kto mieszka gdzie indziej. To z takimi rzeczami bardziej bym widziała wasze finanse związane. Jakby sobie ktoś na przykład dobierał, powiedzmy, dodatkowe pieniądze, tylko że zbyt to mi jest nieokreślone, takie na wodzie pisane. Dlatego tu by trzeba było coś konkretniej zadecydować, jakoś przyłożyć się bardziej, większą odpowiedzialność na siebie wziąć, wdrażać się w zmiany, chcieć tej zmiany, postawić wszystko na jedno, a nie tak tutaj w tej siódemce lawirować między możliwościami bez końca. Praca. W pracy mam dziewiątkę buław, królową mieczy i co będę miała jeszcze?
Piątka buław może mówić o na przykład spotkaniu rekrutacyjnym, tak? Z Królową Mieczy, która może być jak najbardziej jakąś osobą taką oceniającą Wasze umiejętności i zdolności zawodowe. Dziewiątka buław mówi o tym, że wszystko zostaje zrobione tak jak należy, właściwie pokazuje sukcesy w działaniu, zadaniowość, która jest skuteczna i zmęczenie i zakańczanie działań. Zakańczanie działań, może tu być pokazane zakańczanie umowy, że coś trzeba zrobić zupełnie samemu, dokończyć. Nie można tutaj zdać się na nikogo. Że tu jest Królowa Mieczy, może i to pokazywać umowę, tak? Osobę prawną, sprawy formalne, urzędowe jakieś. Siódemka w ogóle, jak nie siódemka, tylko piątka buław, pokazuje rywalizację, pokazuje, że ciężko jest się dogadać z kimś, dlatego że sprzeczność interesów jakaś tutaj występuje, albo każdy chce dla siebie ugrać jak najwięcej i nie za bardzo chce ustąpić w tych swoich życzeniach. Więc konfrontacje są pokazane tak ogólnie rzecz biorąc w piątce buław. No i Królowa Mieczy to jest wasza energia. Tutaj wodnik, waga właśnie albo bliźnięta mogą być pokazane. Stawianie na logikę, zimna ocena. To może być wasza postawa albo też postawa kogoś, z kim macie kontakt. Tak mniej więcej ten miesiąc się pokazuje dla Was, drogie wagi. Zobaczmy, co widać i co się dla Was pokaże jako rada na luty, luty 2026. Rada dla osób spod znaku wagi z przesłań anielskich. Jedno przesłanie dla wagi. Tytuł karty: Idealny termin. Właśnie nastał dla Ciebie idealny moment, żeby zacząć działać, poddając się natchnieniu. Drzwi są otwarte, więc przejdź przez nie, a my będziemy Ci towarzyszyć. Nie zwlekaj, bo masz już wszystko, czego potrzebujesz, żeby odnieść sukces. Wszystko i wszyscy są po Twojej stronie, wspierając Twój triumf. No to fajna chyba rada Wam wyszła, taka motywująca, zachęcająca do postawienia sobie pewnie jakichś priorytetów właśnie. A jaki będzie dla Was cytat na drogę? Cytat na drogę dla wagi na luty. To mam, co tu zostało?
Jak myślisz, takim się stajesz. Dziękuję, kochani, udanego miesiąca, wszystkiego najlepszego i do następnego razu. Dziękuję za dzisiaj.